Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku serii Pixelmon Generacja Generations. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. O, ale mam nadzieję. Generations? Generacja? He? Ech, no ja. To jakby w, w ostatnim odcinku chciałem tutaj budować. O, biją się.
Marini.
Co wygra? U. U. U.
Ekans.
O, Ekans mnie zaatakował. O, zabiłeś mi
Ekans.
Pikachu. Double team.
Ekans.
Tally Whip. Uuu. Pikachu, grow.
Ekans.
Play nice. Uff.
Ekans.
On nie ma żadnych ataków, nie? To jest... Dobra.
Ekans.
Chodź.
Ekans.
Dobra. To będzie ciężkie. No pokonaj go.
Ekans. Ekans.
Mm. Szczerze, Pikachu nie ma żadnych. Muszę zobaczyć, czy mam jakieś ataki elektryczne, żeby go nauczyć coś. Bo to jest...
Ekans.
Dobra. Nie mogę nikogo wysłać.
Ekans. Ekans.
Dobra. Zaatakował mnie przynajmniej. Ale sparaliżowałem go. Dobra.
Ekans.
I nie mogę zwalczyć. Aha, bo to był ostatni ten. Ach, dobra. Albo lepiej. Zapomniałem. O. Tu bym chciał. O.
Ekans.
Dam tutaj twardą ziemię. O. Widzicie? O to mi chodziło. Ona fajnie wygląda tak jakby ten tu był. Tutaj też by tak mogę zrobić przecież, nie? A potem... Ekans, spadaj stąd. O. Damy tak, tak.
Ekin.
To fajnie wygląda. Twarda ziemia fajnie wygląda, naprawdę fajnie. Takie, takie, tak jakby taki doniczki czy coś.
Ekin.
Taki, albo taki osobny kamień, coś takiego w tym sensie. To naprawdę fajnie wygląda, o, patrz. Jakby naprawdę taki płotek, czy nie wiem, nie wiem jak to nazwać, no. Fajnie, fajnie to wygląda, bardzo fajnie, podoba mi się. Tu i tu też to zrobimy.
Ekin.
Daj. Ale tutaj bym wziął i posadził po prostu ziemię. Tak. O, dobra. Dobra, pozbierajmy to. To, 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 to.
Marini.
No i płotek potem można tutaj postawić jeszcze, taki fajny. Czy coś dałby rady? Mm. Nie no, spoko wygląda, fajnie. Dobra. O. Tylko jak to potem dalej zrobić? Mm, nie mam pojęcia. Z tej strony też bym tak zrobił. O Jezu, co latasz? Tak fajnie. Tutaj trochę... Mm, idźmy po te te. Aprykozy potrzebuję. Apricorn. Apricorn. Więcej nie mam. Jej, nie mam więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Co sprawa jest? Sprawa jest taka, więc yy, idź stąd. Irytujesz mnie. Tak, mamy dwie zielone.
Marini.
Nie wiem, zrobimy to tak.
Marini.
Czekajcie.
Marini.
Żeby ładnie wyglądało wszystko, wiecie, ja lubię, żeby wszystko pięknie wyglądało. O, widzicie? Da się wszystko, da się wszystko zrobić. I tak, damy jedno tu, drugie tu.
Marini.
Będą dwa drzewka zielone. Tu damy biały.
Marini.
Czekajcie, muszę sobie. Tu damy niebieski, czerwony, żółty i różowy.
I niech se rosną. One chyba wody nie potrzebują, mi się zdaje. Nie wiem, zobaczymy, co z tego będzie. Oby nie. Co? Jak on tam... O. Ty, ty, ty. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Mega, mega, co? Dobra, spokojnie, mordo. Yy, czekajcie. Jezu. Muszę przyciszyć tą muzykę. Dobra, zmienię muzykę, bo ta była straszna. Jesteśmy i lecimy dalej. What? Co to jest? Kolejny boss?
Really?
Nie. Galvantula. Okej. Strasznie duże. Yy. Dobra. Mm, tak. Tutaj to jest zrobione. Fajnie zrobione. Ubijamy ziemię. Ubijamy. Dobra. Myślałem, że on latać umie. Ale on nie umie latać. A, umie latać. Coś tam lata. Oj, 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 oj. Fajnie. Bardzo fajnie. Czekajcie jeszcze chwilę. Yy. Bo mamy tutaj. O. I teraz wracamy. Dobra, to mamy. To pilnujemy. Dobra. Co jeszcze mogę wybudować? Polewałem adesyt. Fajnie. Ale chciałbym... Co to jest? Red chain? To jest. Ejajajaj. Nie wiem, nie wiem podstawowych rzeczy z tego, jak się buduje. Mm. Tu muszę popatrzeć, jak się te maszyny buduje i w ogóle. Ta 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 na, na. Zjemy sobie chleb. Kurczę. Dobra. Co jeszcze? Jak to zrobić? Hmm. Ale idźcie mi stąd. Naprawdę, irytujecie mnie. Chodźmy, zobaczymy, czy... Czy drzewka już wyrosły.
Marini.
Ta, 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 ta. Ale chyba wyrosły z tego co widzę. Oby. Po takim czasie co grałem, no to powinny już dawno wyrosnąć wszystkie. Ten, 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 ten. Nope, jeszcze nie wszystkie wyrosły. Długo potrzebują te drzewa. Strasznie długo. Myślałem, że już dawno wyrosną i... Nie wiem. Ech, to obojętne, te weźmiemy. Te tutaj, czy coś. Ja tylko potrzebuję na płotki, bo chcę płotek zrobić. Czy ja wezmę tamte, czy te. To nie robi różnicy.
Clang.
Clean. Dobra, let's go baby. Pozbieramy trochę. Mam nadzieję, że sobie posadzą same. Bo nie mam czasu na czekanie. Czas mnie goni. Tu się biją znowu. Ty, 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 ty.
Ekin. Emoga.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, mogę.
Emo.
Ej, mogę.
Feniken.
Peniken, nie znam cię. Ale ty jesteś ognisty Pokémon, coś mi się tak zdaje z twojego
Feniken.
koloru. Jakby wychodziło. Ten, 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 ten. Potrzebowałbym ptaka złapać jakiegoś. Ten Tailop jest za mały. Aby ją... Czekajcie. To tam mieszkam. Mm. Większy ptak i bym mógł latać z nim. To by było mi jeszcze ułatwienie. Maria! A to zobaczymy. W kolejnym odcinku czy coś. Zobaczymy, coś wykombinuję. Będę chciał też drogę zrobić do tego Voltorb. Siema. Yy, chciałbym połączyć mój domek z tym. Gdzieś tutaj miasto też takie, ten rynek taki zrobić i w ogóle. To wszystko fajnie wyglądało.
O! Widzicie, nie potrzebują wody. Jest. Jest dobrze. Podoba mi się. Powolutku wyrasta. Dobra. Yy. Akacje, dobra. Pokaż mi ten. O! O, płotek. Płot dębowy. Furtkę nie wiem. Płot. O my god. Blok dźwiękowy, tłok.
Marini.
Szafa grająca.
Hoppet.
A, tutaj można, lista jest właśnie.
Marini.
To fajnie. Tory z czujnikiem. Mhm.
Hoppet.
Diamentowy napierśnik. Nie potrzebuję zbroi. Kocioł?
Hoppet.
Też nie potrzebuję. O, tu są te.
Hoppet.
Anvil. Piec, lepki tłok. Co potrzebuję na lepki tłok?
Hoppet.
Trzeba sprawdzić. Item Finder. Diament, diament, sztabka złota.
Hoppet.
Alum plate. Szyba. Okej. Też Item Finder też chciałbym raty zrobić.
Hoppet.
Fossil Cleaner. Fridge, okej. Jest parę rzeczy meta. Iron Disc.
Ekin.
Cooked, okej. A, tak można je robić, dobra. Jaskim, nie. Co ty? Ciekawe rzeczy są. Quick Call Display.
Marini. Ekin.
Mhm. To to jest Fossil Machine Display, okej.
Marini. Ekin.
Dobra, ciuchy. Trzeba...
Marini.
<laughs> Lasuryt, dobra, to mam, ale...
Ekin.
Item trzeba znaleźć, okej. Okay. Dobra, miesza o to.
Marini.
Chciałem...
Ekin.
Co to? Złota siekiera?
Marini.
Wow. Kozak wygląda, naprawdę.
Ekin.
O, o nie, dobra. Jeszcze o to. Y, to chciałem tu, to tu.
Marini. Ekin.
Dobra. I chciałem płot.
Marini. Ekin. Marini. Hoppet.
Girafarig. Ekans. Marini.
Zróbmy tak, o.
Crabrawler. Ekans.
Tak zrobimy, jest git, nie?
Marini.
Akacjowy.
Crabrawler.
Akacjowy płotek.
Girafarig.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Marini.
Ja jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać.
Wetzel.
Ty, nawet przyzwoicie, muszę powiedzieć. I o, i taki płotek tu.
Marini.
Nie no, spoko wygląda. Ała.
Ekans.
Zamiast tego... Czekaj. Wyrzuć, wyrzuć. O, lepiej pasuje.
Ekans. Marini.
No i spoko, i zajebiście. Podoba mi się. O, już zaczynają rosnąć.
Ekans.
Ech, no spoko, może być.
Marini.
Nieźle, nie, nie wygląda tak źle jak...
Ekans.
Tam też po drugiej stronie by się dało radę co zrobić.
Ekans.
Hmm.
Ekans.
Ale to bym...
Marini.
Dobra, spoko. Wiem, co zrobię. I wiem, co zrobię. Zamienię cię na lepszy model. Nie. W ten sposób to zrobimy. Wyrównamy po prostu. A jak? To mnie irytuje to. Możemy to wyrównać. Nie wiem, czy to fajnie wyglądać będzie, czy coś, ale to nie ryzykuje, to nie ma. I nie wie. Mm. Wyrównajmy to tak, żeby było równo. Wiesz. Wiesz o co kaman, wiesz o co kaman, wiesz o co kaman.
Marini.
I tak, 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 tak. O, akurat starczyło. Bardzo się cieszę.
Jinx.
I Wazaur znowu, i Wizaur. Znowu jest, który level?
Little.
I Wizaur, dwudziesty drugi.
Girafarig.
Mm, to lepszy. Lepszy od mojego. Okej. To co, co?
Big. Crabrawler.
Cześć, Pikachu. Czemu mój ma ósma, ty masz dwudziesty drugi?
Big.
Ale chcę innego Pikachu z, z czapeczką, z daszkiem.
Crabrawler.
Ładnie wygląda. Okidoki, no to zrobiliśmy to, co miałem, planowałem mniej więcej. Posadzone, płotek ustawiony, tak jak chciałem, zie- twardą ziemię zrobiliśmy. Wygląda całkiem nieźle.
Lexio.
Jeszcze wymyślimy coś pewnie powoli do przodu. No. Oki, doki, okidoki, trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ach, zobaczymy, co tam wymyślimy jeszcze. Na razie jest dobrze, fajnie wygląda. Ale pomysły dopiero przyjdą jeszcze. Dobra, do usłyszenia w kolejnym odcinku serii Pixelmon. Elo, cześć, cześć.